Witam Ciebie. <clears throat> Jeśli chcesz mieć szybko i skutecznie gładką skórę, zapraszam Ciebie na ten odcinek Beauty Kawki, transmisji, w której podzielę się z Tobą, co ja stosuję i robię to od 6 lat, że moja buzia mimo upływu czasu wygląda lepiej, niż wyglądała 6 lat temu. Jest bardziej gładka, jest bardziej miękka, jest bardziej taka odżywiona, jest bardziej jędrna, jest bardziej nawilżona, naczynka moje są uspokojone, jest również taka odmłodzona. Zostań ze mną, podzielę się z Tobą dwukrokową, specjalistyczną pielęgnacją, która doprowadza szybko i skutecznie do takich właśnie efektów. Jestem przekonana, że wiele kobiet tak jak ja kiedyś, dzisiaj poszukuję właśnie sposobu na to, żeby szybko i skutecznie, ładnie móc wyglądać. Często się spotykamy z tym, że kupujemy taki krem, śmaki krem, nie to, nie działa, nie pasuje, nic mi nie dał. Czuję, że wyrzuciłam pieniądze w błoto, jestem sfrustrowana. Ja tak kiedyś miałam, dzisiaj już tak nie mam. Dzisiaj mam swoje ulubione produkty, ulubione kroki pielęgnacyjne, ulubioną pielęgnację specjalistyczną i dzielę się tym z Tobą, żebyś nie musiała się już frustrować, że wydajesz pieniądze na coś, co jest nieskuteczne, co nie działa. Więc jeśli chcesz mieć szybko i skutecznie gładką buzię, rozświetlone lico, odmłodzone komórki, odmłodzoną skórę, chcesz może usunąć jakieś po zimie nalot, może chcesz spłycić zmarszczki, może chcesz oczyścić pory, może masz takie czarne, malutkie kropeczki, które Cię denerwują, może masz blizny potrądzikowe, może masz przebarwienia, może masz odstające skórki, cokolwiek z tego nie masz, ta pielęgnacja dwukrokowa, specjalistyczna, ale domowa jest dla Ciebie. Dlaczego tak bardzo podkreślam słowo, bo jest bardzo ważne, domowa? Jest ważne dlatego, że jasne jest, że możemy sobie pójść do kosmetyczki na jakiś fajny zabieg. Dzieje się tak raczej wtedy, kiedy mamy jakąś i bardzo nam zależy na tym, żeby szybko, ładnie wyglądać. Ale sukces pięknej skóry i tak jak sukces we wszystkich, żeby pewne czynności wykonywać systematycznie, a wtedy te efekty są trwałe i piękne. I są nie tylko spontanicznie na jeden raz, ale są po prostu ciągłe. Więc żeby już nie rozmawiać, to przejdę do rzeczy. Najpierw zwilżę sobie buzię.
Te pielęgnacje wykonuje się raczej wieczorem, 2-3 razy raz w tygodniu, w zależności od Twojej skóry, od tego, czy ona jest cienka, czy jest grubsza, czy jest wrażliwa, czy jest naczynkowa, czy jest właśnie taka, która, w zależności od tego, jak ona reaguje po prostu. Na nawilżoną buzię nakładamy sobie pierwszy krok, to jest taki preparat złuszczający. Ma takie, tego nie widać, ale to są kryształki korundu, które masowane po buzi sprawiają, że poprawia się mikrokrążenie, jest więcej tlenu w skórze, pobudzona jest ta skóra do pracy własnej. Również te kryształki korundu sprawiają, że usuwa się martwy naskórek, który każdego dnia powstaje na naszej skórze. Jeśli tego nie wiedziałaś do tej pory i nie złuszczasz swojego martwego naskórka, to ważne jest, żebyś wiedziała, żeby to robić, ponieważ możesz kupować kremy za 1000 zł, ale jeśli nie złuszczasz martwego naskórka, to te kremy i tak się nie wchłaniają w całości. Nie przenikają po prostu przez te wszystkie warstwy zrogociałego, martwego naskórka. Co się jeszcze dzieje, kiedy właśnie tymi kryształkami korundu złuszczamy sobie buzię i masujemy się? Ano dzieje się to, że nasza skóra, która nie jest gładką taką gładzią, ale jest porowata, czyli ma w sobie takie, gołym okiem tego nie widzimy, ale ma takie kanaliki, w których upycha się brud, kurz, smog, dotykamy się brudnymi rękami, pozostałości tam się upychają. Kiedy śpimy i pocieramy buzią o poduszkę, to złuszcza się nasza skóra i ten martwy naskórek złuszczony upycha się w tych kanalikach. Jeśli nie oczyszczamy tych kanalików systematycznie, to dlatego właśnie powstają później takie czarne kropeczki, których niekoniecznie lubimy. I jeśli te czarne kropeczki hodujemy latami, to trudniej jest później się ich pozbyć. Najpiękniejsze są rezultaty, kiedy robimy to systematycznie. Dodam sobie troszkę wody. Ja mam skórę naczynkową. Kiedyś, jak jeszcze nie znałam tych produktów, chodziłam od apteki do apteki, od drogerii do drogerii, szukałam pomocy dla siebie, żeby mi ktoś pomógł, żeby mi coś pomogło moje naczynka uspokoić. No niestety nie trafiłam.
Nie trafiłam, myślałam już o laserze, ale właśnie praktycznie w ostatniej chwili na mojej drodze stanęły te produkty, których teraz od 6 lat cały czas używam, nie używam niczego innego. Moja naczynkowa skóra jest przepięknie uspokojona. Moje naskórek jest regularnie złuszczany i kiedyś myślałam, że przy skórze naczynkowej nie mogę absolutnie robić żadnego złuszczania, nie wolno mi, nie wolno, bo to podrażni. Nic bardziej mylnego. Okazało się, że jeśli nie złuszczam, mimo naczynek, jeśli nie złuszczam, tylko bezpiecznie, to jest ważne słowo, jeśli nie złuszczam tego martwego naskórka, to moje naczynka pękają tym bardziej, <laughs> bo nie są elastyczne, są po prostu kruche. Buzia nie oddycha, nie ma tego mikrokrążenia. I piękne jest to w tym zabiegu, że kiedy robimy to manualnie, tak, to możemy sobie kontrolować, że na przykład mocniej na brodzie, czy dłużej, tak do 2 minut maksymalnie, mocniej tu na brodzie, a mniej na policzkach, ale jednak. Więc to jest ta różnica pomiędzy właśnie tym zabiegiem domowym, a zabiegiem u kosmetyczki. I bardzo polecam zabiegi u kosmetyczki, to nie jest tak, że nie, bardzo polecam, ale chodzi o to, że u kosmetyczki zabieg wykonywany jest kryształkami korundu, który jest nieoszlifowany, tak, nieoszlifowany, więc jest to mocniejsze, jest to bardziej mechaniczne, jest to na głowicy, czyli takie <laughs> i w sytuacji, kiedy nasza skóra jest wrażliwa, zmyję moją buzię wodą. Bo ważne jest, żebym teraz te kryształki korundu właśnie dobrze wymyła. Jeszcze chwilkę to potrwa. Na pewno jestem troszkę zaczerwieniona, ale to jest ok. Ok. Już czuję, że pod dłońmi ich nie ma.
Więc teraz co robię? Ręcznikiem papierowym, to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, żeby nie ręcznikiem, którego używa cała rodzina, <laughs> ale ręcznikiem papierowym, przykładając osuszyć buzię, nie pocierając, przykładając. Ważne jest, żebyśmy się nauczyły, że to nie ma być pocieranie, to ma być przykładanie. Dlaczego to jest takie istotne? Ponieważ każde pocieranie naszej skóry narusza warstwę lipidową skóry. I kiedy mamy skórę cienką, wrażliwą, właśnie taką podatną, to może to prowadzić do jej uszkodzenia. I teraz, co pięknego zrobię, bo wspomniałam, że jest to dwustopniowa, dwukrokowa pielęgnacja. Użyję kroku drugiego i to jest krok, który kocham pierwszy, ale drugi kocham jeszcze bardziej, ponieważ co takiego robi wspaniałego? Wyobraźcie sobie teraz, że oczyściłyśmy te kanaliki, złuściłyśmy ten martwy naskórek, oczyściłyśmy te kanaliki, one się otworzyły, tak? Są teraz takie otwarte, drożne. Czyli jakbyśmy je teraz zostawiły tak o, <laughs> no to niekoniecznie by się to mogło dobrze skończyć, szczególnie jakbyśmy teraz poszły w jakieś zanieczyszczenia. Ale to, co robi drugi krok właśnie, wygładzanie, jest to potocznie mówiąc, wygładzacz. Każda nazwa potoczna bierze się z życia i to jest piękne. Nazwy potoczne najbardziej odzwierciedlają skuteczność, odzwierciedlają stan rzeczywisty. Więc jeśli tutaj na ten drugi krok mówimy potocznie wygładzacz, to <laughs> fizycznie on wygładza. Czekajcie, wezmę chyba tę opaskę. Wygładza. Czyli jeśli stosujemy jako drugi krok właśnie po tym pierwszym złuszczaniu 2-3 razy w tygodniu, to absolutnie i nasza buzia jest po pierwsze zabezpieczona, kanaliki są zabezpieczone, po drugie przy regularnym używaniu buzia staje się coraz taka gładsza, gładsza i coraz gładsza. Ale piękne w tym drugim kroku jest również to, że możemy używać go codziennie. Więc w sytuacji, w której potrzebujesz przyspieszyć efekt, żeby mieć taką gładką tę buzię, to możesz używać tego preparatu codziennie, każdego dnia jako serum.
Co jest ważne przy używaniu serum, że serum to jest kosmetyk mocniejszy niż krem. A taka reguła jest, że kosmetyków używamy właśnie w taki sposób, żeby zaczynać, że najmocniejsze, żeby były przy skórze, żeby najmocniejsze były przy skórze, czyli każdego serum używamy najpierw serum, a potem kremu. Używamy najpierw. I trzecia fajna rzecz, która jest w tym kroku drugim, w tym preparacie właśnie, jest taka, że możemy również go stosować pod podkład jako bazę. I efekt makijażu jest wtedy po prostu piękny. Słuchajcie, nie mogę się tutaj dojść do ładu z moją fryzurą, więc <laughs> wybaczcie, że tak kokoszę. Chyba jest gorzej. <laughs> Nie wiem. Do czego zmierzam? Ano do tego, że jeśli potrzebujesz przyspieszonego, skutecznego działania, efektu, bo masz już może dość tego, że żadne kosmetyki, żadne działania nie są skuteczne, że kupujesz kremy, które nic nie działają. Tym, czym ktoś podzielił się ze mną i jestem tym zachwycona od 6 lat. Moja skóra nigdy nie wyglądała lepiej, moje naczynka nigdy nie były spokojniejsze. Kiedyś miałam purpurowe policzki, wybuchy czerwoności przy zmianie temperatury, wszystko mnie piekło, podkład mi spływał, <laughs> nie malowałam się, bo po prostu było to dla mnie uciążliwe, czułam się brudna. Kiedy już musiałam, no to i tak mi wszystko spływało, ponieważ moja buzia nie była złuszczana, nie była oczyszczana, nie była pielęgnowana, bo bałam się wszystkiego jak ognia przez moje naczynka. Nie umiałam sobie z tym poradzić. Dzisiaj już wiem, jak to zrobić. Dzisiaj polecam dwustopniową pielęgnację specjalistyczną, która uspokoi Ci naczynka, wygładzi Twoje zmarszczki, oczyści Twoje pory, usunie zaskórniki, zminimalizuje blizny potrądzikowe, odmłodzi cały koloryt skóry, a również, jeśli będziesz regularna i systematyczna, zlikwiduje przebarwienia. Więc czy warto? Sama proszę zdecyduj, czy warto. Zapraszam Ciebie do kontaktu. W wolności, miłości, absolutnie. Mam nadzieję, że te informacje były tutaj przydatne. Na co dzień prowadzę 3 rodzaje spotkań. Są to beauty kawki, czyli takie spotkania właśnie beauty, Wspomagam kobiety w podobaniu się sobie. Prowadzę również spotkania Rozwojowa Kawa, gdzie rozwijamy swój umysł, <laughs> pokonujemy przekonania, ograniczenia, wierzymy w siebie, coraz bardziej budujemy się w tym kontekście i spotkania Kawa z Bogiem, gdzie dotykamy naszej duchowości, ponieważ moim olbrzymim olśnieniem w życiu i takim objawieniem, czymś, co uwielbiam mówić i polecać, jest uświadomienie sobie, co ja sobie uświadomiłam i uwielbiam polecać uświadomienie sobie, że nie jesteśmy istotami fizycznymi, <laughs> jesteśmy istotami duchowymi w fizycznym ciele. I jeśli tak na siebie patrzymy, to wszystko staje się inne. Więc zapraszam, jeśli chcesz o tym pogadać, do kontaktu. Wszystkiego co najlepsze. <laughs> To byłam ja z wszystkimi moimi niedoskonałościami, a także doskonałościami w pełni.